Szanowni Państwo, serdecznie witamy w jednym z nielicznych miejsc na świecie, gdzie wciąż można podziwiać wspaniale zachowaną i pieczołowicie odrestaurowaną panoramę. Polecamy publikacje, które można nabyć na stoisku przy wejściu. Zachęcamy również do zapoznania się z makietą bitwy pod Racławicami i wysłuchania ilustrowanych obrazami komentarzy na temat politycznych i militarnych uwarunkowań insurekcji kościuszkowskiej. Malarstwo panoramowe nigdy tym iluzja ta powinna być jak najdoskonalsza. Nie dziwi więc, że w panoramie obowiązywał naturalistyczny, mocno sugestywny styl malarski. Poza samym malowidłem. Pomysłodawcą pierwszej polskiej panoramy i jej współautorem jest Jan Styka. Samo malowidło ma imponujące wymiary. piętnaście metrów wysokości i prawie sto dwadzieścia metrów w obwodzie, co daje blisko tysiąc osiemset metrów kwadratowych powierzchni malarskiej. Płótno w kształcie walca zszyte jest z czternastu brytów o szerokości ponad ośmiu metrów każdy. Na jego zagruntowanie zużyto siedemset pięćdziesiąt kilogramów farby. Podczas drugiej wojny światowej w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku budynek rotundy hamowały jednak kolejne ekipy rządzące. W kilka miesięcy później, za sprawą wydarzeń sierpnia osiemdziesiąt, wróciło ono do Wrocławia. Milionów ludzi. Tematyka panoramy racławickiej składał dwudziestego czwartego marca tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. I rzeczywiście, ale przede wszystkim legenda, która rozpalała serca Polaków pozbawionych przez ponad sto lat z wojskami rosyjskimi. Przed trzema dniami Tadeusz Kościuszko w bronieniu, co szczególnie dotyczy artylerii, oddziały powstańcze mogą liczyć na sukces. Toczy się wzdłuż całej baterii rosyjskiej, Część żołnierzy carskich unosi karabiny i białe. Znajduje się generał ziemiański Jan Ziaski, ubrany w szary płaszcz zwany czapką i niebieską konfederatkę. Generała Aleksandra Tormasowa. Otacza go eskorta kozaków.